Tytuł, który pragnę polecić, to Na krawędzi epok. Wspomnienia Elżbiety Lubomirskiej-Stadnickiej. Książka ta ma charakter szczególny. Jest przejmującą opowieścią o życiu, które zaczęło się bardzo sielsko i radośnie w pałacu w Kruszynie koło Częstochowy. Elżbieta Lubomirska-Stadnicka to bowiem jedna z trzech córek Róży i Stefana Lubomirskich. Jej młodość przypadła na czasy II wojny światowej. Okres bardzo trudny w życiu całej rodziny, a równocześnie dla niej czas bardzo szczególny. Wtedy to pokochała gorąco i poślubiła swojego męża Józefa Stadnickiego. Dla radomszczan książka ta, szczególnie jej pierwsze rozdziały, mogą być takim przewodnikiem w mikropodróży do Kruszyny, bowiem w tych wspomnieniach z wczesnego dzieciństwa pojawiają się zarówno postacie z bliskiej rodziny, w postacie ze służby, która pracowała w Kruszynie przed wojną, pojawiają się opisy poszczególnych sal i takie bardzo wewnętrzne i proste dziecięce wspomnienia z właśnie tamtego czasu przedwojennego. Natomiast kolejne rozdziały to właśnie wspomnienia i opisy tych przeżyć wojennych, to czas walki w ruchu oporu i ucieczki wraz z mężem przed gestapowcami. Kolejne lata już w tych czasach powojennych to również trudny czas wspomnień. To okres, kiedy jako niemile widziani w Polsce Ludowej arystokraci znaleźli się bez dachu nad głową i bez szans na legalną pracę. Kolejne lata życia Elżbiety naznaczyły różne cierpienia. Mąż zmarł, została sama z pięciorgiem dzieci. Jeden z synów uległ poważnemu wypadkowi i wtedy, żeby znaleźć jakąś pomoc, żeby ratować jego zdrowie, postanowiła wyjść za mąż za Francuza. To małżeństwo okazało się bardzo trudne.
Ale także wtedy Elżbieta się nie poddała. Cały czas pozostała przy mężu, a już później, kiedy powtórnie owdowiała, została we Francji i tam działała na rzecz ludzi najbardziej opuszczonych, na rzecz bezdomnych. Bardzo aktywnie im pomagała, jak i również opiekowała się ludźmi chorymi. Nawet była szafarzem Najświętszego Sakramentu przez długi czas. I te wspomnienia z kolejnych epok są przejmującym świadectwem tego, jak nawet w najtrudniejszych chwilach można zachować godność i człowieczeństwo. Myślę, że to szczególna lektura, którą gorąco polecam.